Cześć, witam wszystkich w kolejnym vlogu. Dziś siania nie będzie. Niech ten siewnik was nie zmyli, ale przez to, że nie miałem okazji nagrania tego, jak sieliśmy zboże, bo po prostu było za dużo roboty. Ja część byłem w domu, część w rozjazdach i tego mi się nie udało nagrać, więc stwierdziłem, że pora na taką prezentację naszego agregatu uprawowo-siewnego, bo tego jeszcze brakuje, a zaraz będziemy go sprzątać w przyszłym tygodniu. Jeszcze zagregatujemy pewnie pod kukurydzę i tak naprawdę go umyjemy i sprzątniemy, więc on też jeszcze jest przed takim ogólnym czyszczeniem i myciem. No dobra, i przechodzę do tego agregatu, a właściwie do samego początku, czyli odpowiedniego balastu z przodu. Schodzę z ciągnika. Balast w naszym przypadku to jest 1300 kg. Zrobiony jest z części od obciążników, części od tego ciągnika obciążników, część od Maxxuma, część dokupionych było jeszcze tych obciążników. Rama uspawana, że tak powiem, samemu, podokręcane te poszczególne elementy i w ten sposób on został po prostu połączony, zespawany, poskręcany i że tak powiem, stworzony. Przechodząc już teraz do agregatu, agregat waży łącznie 2 tony 800 kg, więc całkiem, całkiem duża to jest już masa. Przykładem, znaczy przykładem, no nie przykładem, tylko dobrym rozwiązaniem jest w przypadku tych zaczepiania maszyn. Łącznik górny wysuwany hydraulicznie. On jest w przypadku naszego i Pumy sterowany również na błotniku, tak jak i wałek i podnośnik, więc można już z tyłu przyczepić tak naprawdę, nie przekręcając się, nie wchodząc z powrotem na traktor, to wszystko i wyregulować też od razu sobie cięgno. Sama brona w sobie jest to brona wirnikowa. Kupując ten agregat w 2017 roku jako nowy, trochę zastanawialiśmy się nad tym, co wziąć, czy na pewno skorzystać z tej brony wirnikowej, czy nie zastosować jakiegoś agregatu normalnego, czy talerzowego, czy znaczy normalnego, no mniej takiego ruchomego, że tak powiem, talerzowego, czy zwykłego zębowego. Długo się zastanawialiśmy, w końcu podjęliśmy decyzję, że jednak to, głosy na nie były takie, że no podobno one wysuszają ziemię i no na nasze lekkie to i tak by było już za dużo. No ale zaryzykowaliśmy.
I chyba to ryzyko się tak naprawdę opłacało, bo no nie widzimy takich zmian. Uprawiamy nim na maksymalnie 10 cm pod zboża, zanim dobraliśmy duży wał pakera gumowy. On ma średnicę prawie 60 cm i przez to sama w sobie ta brona jest po prostu bardzo ciężka. Tutaj tabliczka chyba jest z drugiej strony. Tak oto prezentują się te zęby. Można je przestawić w drugą stronę, czyli na taki bardziej agresywne wirowanie i wtedy można tym siewnikiem również siać prosto w ściernisko. Zaraz przejdę z drugiej strony do tabliczki zamionowej. Buster grzecznie. Nie mogę jej znaleźć, zaraz pokażę. Plusem też jeszcze tutaj tego siewnika jest to, że on jest nabudowany dosłownie na wale, więc tak naprawdę cały ciężar, który jest tego siewnika, jest oparty w tym jednym miejscu. On dobrze, a właściwie nawet bardzo dobrze ugniata tą ziemię i przygotowuje ją po prostu do zasiania. Także jest ona raz uprawiona dobrze przez bronę wirnikową, która właśnie przy naszych glebach, gdzie one są zmienne, tak jak czasem nam się trafi glina i tak dalej, po prostu my zwalniamy tym agregatem, żeby on więcej przerobił, dodajemy obrotów na ciągniku, przemiesza, wygniecie i dopiero jest to zasiane. Nie widać takiej różnicy przy wschodach między gliną a pozostałą częścią pola, bo przy zwykłej uprawie jednak tam, gdzie ona przy tych agregatach czy talerzowym, czy tych zębatych kultywatorowych, one nie uprawiały tak bardzo dobrze, a później widać było to we wschodach, że te rośliny w tamtych miejscach są mniejsze, później schodzą. Co do dalej siewnika, z tyłu redlice właśnie są talerzowe, przez co unikamy niechcianego właśnie u nas zapychania. I z tyłu kółko kopiujące teren, żeby na odpowiedniej głębokości nam to ziarno wpadało i nie było ani za głęboko, ani za płytko. Jeśli chodzi o regulację wysiewu, mamy to zrobione jako wysiew mechaniczny za pomocą tego kółka. Ono jest tutaj opuszczane i napędza całą kontrolę wysiewu. Do tego jest jeszcze przygotowany komputer. Nie mam go w tym momencie zamontowanego, bo już, tak jak powiedziałem, po sianiach jest, więc on jest zdjęty.
Na tym komputerze możemy sobie poustawiać i wyregulować tak naprawdę to, jaką chcemy wysiewać dawkę. Ustawić ją, on nam pomoże wyliczyć przez kręcenie i te próby właśnie kręcone, więc to jest duże ułatwienie. Do tego można wyregulować sobie w nim ścieżki technologiczne. No kilka takich opcji jest. Z tyłu, jeśli chodzi o wyrównanie po siewie, są takie oto zęby, niestety, ale one się bardzo, bardzo szybko wycierają. W tym roku przed sianiami tymi wiosennymi musieliśmy podospawywać pręty lub kupić nowe. No, jeśli chodzi o kupienie nowych, to koszt jest, sami wiecie jaki, czyli bardzo wysoki. Szczerze mówiąc, chyba nawet nie sprawdzaliśmy, ile one kosztują. A jeśli chodzi o stal, zawsze w domu coś się znajdzie, jakiegoś pręta, tym bardziej, że przed chwilą skończyliśmy budowę chlewni, więc takich ścinków mamy mnóstwo i można je doklejać i dospawywać, byleby było do czego. Przechodzę dalej. Platforma do załadunku prawie można powiedzieć, że się przydaje. Właśnie, jeszcze widzę, że nie jest opróżniony. I prawie, że się przydaje ze względu na to, że korzystamy z niej tylko wtedy, gdy ładujemy go, a tak naprawdę ładujemy go bigami, a nie workami tymi 50-litrowymi. Ułatwia nam to pracę i mniej się musimy zmęczyć, trochę więcej wykorzystujemy maszynę. Więc na tym podejście tylko stajemy po to, żeby biga, którego ustawiamy gdzieś na takiej wysokości, tutaj rozsypać po całym zbiorniku. Jeśli chodzi o pszenicę pszenżyto, jesteśmy w stanie tutaj zmieścić między 600 a 700 kg nawet, bo zbiornik ma 1000 litrów. Jeśli chodzi o owies, wchodzi tutaj niewiele powyżej 500 i to jest taka właśnie ta maksymalna ilość. Cały zestaw, jakbyśmy go chcieli załadować pszenicą, łącznie waży 3,5 tony. Jeśli jest do pełna zbiornik, fakt, że on wtedy nawet się nie chce do końca domknąć. No ale tak jak mówię, waży 3,5 tony, więc to już jest bardzo, bardzo ciężkie.
No i jeśli chyba chodzi o prezentację tego siewnika, to jest tyle z próbami kręconymi, a jeszcze mamy dwa, przez to, że tutaj są te dwa otwory, możemy zrobić dokładniejszy i mniej dokładny. Jeden jest na 40 obrotów, drugi jest 2,5 obrota, ma szybciej, czyli tam niecałe 20 obrotów robimy. I w ten sposób możemy sobie to wszystko wyliczyć. Dobra, i chyba na dziś to tyle. Tak, to tyle, bo tutaj już mam pomocnika na traktorze, trzeba sprzątać. Na razie, cześć.